Money Flux.
I think we got one, Danny.
Pamiętam nie od dziś, jak duszę miał kupić diabeł. Duszę w środku swoje emocje, w sumie robimy to razem. Zawsze wiem, że możesz być moim kompasem. W zasadzie to wspólnie toczymy walkę z czasem. Czas, który pochłania nam ludzi do zapadających się wydm. Jedni uciekli w alkohol, drudzy biorą do żył. Znajomi traktują ciebie gorzej niż obcy. Dosłownie to biorę po to, aby z nikim nie skończyć. Razem z moimi ludźmi wpadliśmy w piaski czasu i nie jesteśmy jak książę Persji. Z niektórymi to nie wiemy nawet, co się stało. Chcemy się dowiedzieć, gdzie są, a nie zemsty za to, że bez powodu nas opuścili i że zniknęli w ciągu chwili. Chcemy tylko wiedzieć, co się z wami stało. Zaginęli zupełnie, jakby ich porwano. Miałem zwidy, że ktoś przy mnie jest. Gdyby to widzieli, powiedzieliby idź lecz. Miałem zwidy, że ktoś przy mnie jest. Tyle osobowości, że można by zagrać mecz. Znowu wracam do swojego stanu apatii. Chciałem się nauczyć, że nie umiem empatii. Znajomi szybciej sprawią, że zrezygnujesz, niż wyimaginowani hejterzy. Bo to oni niszczą cię na początku kariery. Bo to oni zniszczą cię na początku kariery. Bo ty musisz z tym złapać za stery. Bo ty musisz z tym złapać za stery. Nie interesuj się żadnym przesterem. Nie interesuj się żadnym przelewem. Nie interesuj się żadnym frajerem. Buzię utkasz mu jedynie sukcesem. Razem z moimi ludźmi wpadliśmy w piaski czasu i nie jesteśmy jak książę Persji. Z niektórymi to nie wiemy nawet, co się stało. Chcemy się dowiedzieć, gdzie są, a nie zemsty za to, że bez powodu nas opuścili i że zniknęli w ciągu chwili. Chcemy tylko wiedzieć, co się z wami stało. Zaginęli zupełnie, jakby ich porwano.